Kamińska Beata. Szukajcie. Dzieci drogie, szukacie mądrości w księgach i sposobach tego ulotnego świata. Próbujecie przechytrzyć jeden drugiego, by znaleźć się za wszelką cenę na szczycie. Jeden brat chce utopić w łyżce wody swego brata, a lekarstwem na zawód jest nieumiarkowane picie. Ja wam mówię, szukajcie mnie i słów moich w Słowie Bożym, bo ono jest natchnione Duchem Świętym. Kto będzie jadł ten pokarm duchowy, nasyci się mądrością, którą ja mu dam w postaci wodospadu miłosierdzia. Nawołujcie mnie, bo tylko przeze mnie osiągniecie wszystko, czego pragniecie. Ja wiem, czego wam potrzeba, nim nawet pomyślicie. Proście o pokorę i mądre wybory. Módlcie się i nieustannie mnie poszukujcie.